Pum, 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 nie, dobry bycik. Cześć, cześć, witam was, Piecyk. Dzisiaj zagramy sobie w wyścigówkę. Dawno nie było wyścigówki, w ogóle już wyścigówek nie robię, najczęściej F P S robię. A jeszcze miałem w okazję zagrać w Shifta dwójkę. E, Niestety nie zdążyłem zrobić gameplay, już usunąłem grę. Grałem na kierownicy Logitecha Driving Force G T i powiem wam, że bardzo fa- fajnie się gra. W jedynkę też grałem, ale w dwójce mi się chyba lepiej gra, wiecie? Dwójka dla mnie jest lepsza, jeżeli chodzi o wrażenia z jazdy. Tylko jedyny wada taka Shifta dwójki jest to, że strasznie, aż generalnie nie wprowadzono jakichś innowacyjnych kurczę, dodatków, nowości, czegoś świeżego nie ma. Tak naprawdę zmieniło się tylko mini trasy, prawie te wszystkie te same pozostały. Nie tego oczekiwałem tak naprawdę. Ale teraz wracając do tego, co mamy na ekranie. A na ekranie mamy Dirta dwa ze stajni Codemasters. Dirta trzy, przepraszam was. Wszystko leci na żywo jak zawsze. W Dirta dwa już grałem, robiłem nawet filmik na moim kanale. Jak dobrze pamiętacie, nie podobał mi się, nie podobała mi się ta masówka, ten, ten klimat plebsu z M T V. To wszystko, to, że jeździliśmy samochodem, na którym było nazwisko, naklejka z nazwiskiem Colina mcrae, to mi się nie podobało, ale teraz jest to, co jest najważniejsze i to, co nas najbardziej interesuje w grach od Codemasters, w ogóle w jakichkolwiek wyścigowych, czyli po prostu sama jazda bardziej nastawiona jest na to, że, że bierzemy udział w wyścigach, a nie jakimś tam y, mieszkaniu w baraku, wiadomo, prawda? Nie ma też tutaj bajerów, dodajemy sobie na, na deskę rozdzielczą tę choinkę, co nam się buja. No, no bez przesady, to, to było bardzo dziecinne, infantylne strasznie było, jeżeli chodzi o Dirta dwójkę. Teraz jesteśmy Dirt trzy, to jest Dirt trzy, gra wyszła niedawno, jest to nowość. Od razu zacznijmy może od optymalizacji, która jest bardzo dobra, tak samo jak grid, gra wygląda ładnie, bardzo ładnie, wszystko jest piękne, chodzi bardzo płynnie nawet na tych starszych kompach, podejrzewam. Ja nie mam najnowszej grafiki, reszta jest bardzo fajna, ale mimo że na mojej grafice, która ma już dwa lata, wszystko śmiga na high, jest ultra high, jest kurde, jest moc. Okej, jest moc. Tutaj co mamy w opcjach? Mamy w opcjach live, to wszystko jest yy, zależne od Windowsa Live. Oczywiście trzeba mieć, trzeba mieć tutaj C D K, trzeba mieć oryginał, żeby z tego korzystać, a piecyk nie ma, ponieważ piecyk nie lubi wydawać kasy na gry, o których wie, że nie będzie grał w nie dłużej niż godzinę dziennie, tak? Przykro mi, ale niestety. Ok, My Dirt, My Dirt, My Dirt to jest um, główienka typu news, nasze statystyki, na przykład moja średnia prędkość to jest sto dwa kilometry. W garażu możemy sprawdzać nasze fury, jakie do tej pory udało nam się blokować.
No i standardowo ekstrasy też jakieś tam główienko. Dobra, no to nas nie interesuje, już powiedziałem. Generalnie mini, to co widzicie w mini, to właśnie na, na takim się bazuje, że latają trójkąciki trójwymiarowe, żółte, trochę, <laughs> no jest ciekawe, ale dupy nie urywa od samego początku. Single player. Tutaj mamy standardowe, bardzo standardowe opcje, time trial i single race, nic więcej, po prostu żeby się pościgać, żeby, żeby jakoś szybko zabić nudę. Multiplayer. Zapewne ścigamy się tutaj sami, jak nazwa na to wskazuje.
Sweet. In here you can take on your friends in split screen action, or head online to test yourself against the best drivers from around the world.
O, ale można się samemu ścigać, znaczy ewentualnie z kumplem, że jest split screen, ja tego nawet nie widziałem. No i tutaj zawsze wiadomo, jak coś odkrywałem nowego, to nam komentator w tle mówi, że jest głodny i żeby mu ktoś przyniósł kurczaka z K F C. Dirt Tour. Dirt Tour jest, jest karierą, typową karierą, znaną dla, dla właśnie dla tego typu gier. Ja już przeszedłem jeden, no, dział, jak to nazwać, jeden trójkącik, no bo to jest trójkącik. W każdym z trójkącików jest tutaj, są jeszcze, jest rąb i w tych rąbach mamy właśnie wyścigi, za które zdobywamy punkty i za te punkty mamy wyższy level kierowcy, za wyższy level kierowcy mamy dodatkowe opcje, dodatkowe propozycje z różnych stajni garażowych, które te dają nam możliwość zdobycia jeszcze większych punktów i oczywiście każda stajnia ma każdy swój samochód, który reprezentuje, ale przede wszystkim naklejkę, swoje własne naklejki, swoje własne, swoich własnych sponsorów. Tutaj też mamy po przejściu tego pierwszego trójkącika, mamy jeszcze taki trójkącik, gdzie mamy parking i na tym parkingu mamy, mamy zadania, mamy misję. Fajna rzecz, ale generalnie nie jest potrzebna, ja z niej osobiście nie korzystam. Czyli, o, dobra, drugi trójkącik, tutaj już jeden, jedno mistrzostwo przeszedłem całkowicie, bo zawsze na, na samym końcu tych mistrzostw jest generalnie fajnie, bo wrócił tryb head to head, czyli jest trasa, która przebiega tak, że generalnie najpierw jedziemy swoją drogę, potem na drugim okrążeniu jedziemy tą, co wcześniej przeciwnik, to jest fajnie wszystko połączone, doskonale znamy ten tryb z Colina McRae dwa. Bardzo miło wspominam tamte czasy i jestem też mile zaskoczony, że to się tutaj pojawiło. Może w dwójce Dircie też było, ale ja nie zdążyłem do tego dojść, ponieważ grałem bardzo krótko, ponieważ ta gra po prostu mnie irytowała. Norwegia, proszę Państwa, ścigamy się w Norwegii. Tutaj jeszcze nie, nie doszedłem, proszę. I też mimo wszystko możemy sobie wybrać, w jakich klasach chcemy ścigać. Oczywiście Open, czyli nie ma prawdopodobnie żadnych yy, ograniczeń. S dwa tysiące, takie to jest naj, naj, jedna z najlżejszych klas. Bardzo gejowskie samochody, w ogóle te z, z ostatnich lat te samochody są, już nie mówiąc o francuskich, one zawsze wyglądały gejowsko. Lata dziewięćdziesiąte, bardzo fajne autka, Celica, e, Cosworth Escort w ogóle, dla mnie, no, kocham ten samochód. Lancia też klasyk.
Delta. I osiemdziesiąt to jest Opel Manta, <laughs> bardzo fajny samochód, ale one to nie są wyścigówki, więc może no, zagrajmy sobie. Jeszcze Lancią się nie ścigam, akurat dostałem tutaj możliwość zagrania, to zagramy sobie, znaczy ja zagram, wy patrzycie, jak się ścigam Deltą. Poza tym, tutaj jest ekran ładowania. W międzyczasie możemy podziwiać widoki na, na naszej masce, na naszej karoserii, jak nasz samochód ładnie się lśni. Yy, trochę długo się ładuje, trzeba przyznać, że mimo wszystko długo się ładuje i mimo, że te jednak mistrzostwa, te pojedyncze wyścigi, czy czasem też są dwa wyścigi w takim jednym evencie, nie trwają za długo, ale za każdym razem właśnie jest ekran ładowania i to tak z piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści sekund trzeba przeczekać. Ścieżka dźwiękowa jest znacznie lepsza od dwójki. W dwójce po prostu była popłuczyna, new metalowe, gówno dla amerykańskich nastolatków, co to kurwa było.
Welcome to Norway, the land of the Vikings, and once home to the Winter Olympics.
Tutaj jest fajny jest dubstepik, jest w ogóle dużo elektronicznej, fajnej muzyki.
With unrelenting snow and ice, this is a true test of all your driving skills.
Jest miło, przyjemnie, nie irytuje całkowicie, żaden jeszcze kawałek nie zirytował, miło dla ucha.
The only way to win here is to make sure you're always in control.
To wiadomo, zapoznanie z trasą, na sam początek będziemy mieć też opcję, możemy sobie zmienić coś tam w samochodzie, ja tam zawsze preferuję na domyślnych ustawieniach jazdę. I proszę. Że bardzo mi się podoba, czy ja zawsze preferuję jazdę z widoku z, baga z bagażnika, ze zderzaka przedniego, tak jak teraz, ale... Gdzie to jest? Tutaj? Aha, tutaj. Oczywiście jest też kamera ze środka. I tutaj bardzo mi się podoba, jak zrobiono za pleców, no za pleców, przepraszam, z, z, z tyłu, no cały samochód jak widzimy. Bo fajnie wygląda, po prostu fajnie możemy podzielić graficzkę na samochodzik, ale ja i tak zawsze preferuję ze zderzaka jazdę. No i dobra, śnieg. To chyba nie, nie, nie w Oslo, bo teraz tutaj u nas nie ma tyle śniegu. A propos pogody w Oslo, w Polsce jest już do trzydziestu dwóch dochodzi temperatura, a u mnie dopiero rozpoczynają się prawdziwe upały. Prawdziwe upały to tutaj oznacza jakieś szesnaście stopni Celsjusza w słońcu. Tak więc no, można się opalać, zapraszam. Jeszcze, kurczę, nie wiem, z pół miesiąca jakieś i będę w Polsce i o, jeziorko, piwo, dupeczki, w końcu będzie tak, jak powinno być. Okej. Jazda jest dosyć arcade'owa. Ja sobie wybrałem manualne ustawienia i generalnie prawie wszystko ustawiłem tak, żeby było jak najtrudniej. Wcale nie jest tak trudno, generalnie tylko wystarczy czasem używać hamulca i dobrze wejść w zakręt, żeby nadsterowność nie została tutaj nadużyta. Ale tak to szału nie ma. Grafika jest bardzo fajna, chyba lepsza znacznie też trochę, no znacznie, nieznacznie, ale lepsza od dwójki. Oczywiście gra korzysta z DirectX jedenaście, którego ja nie mam, bo nie mam jeszcze takiej karty zajebistej.
Oh yeah. Wiedźmin nie korzysta z dix jedenaście, mimo to wygląda tak, że po prostu jądra mi obwisają na kilometr. Easy right, yeah, bitch. Oh yeah, speed time. Ale dobrze. Fajnie wygląda graficzka, jak pada deszcz i jak na naszej, naszej karoserii się krople deszczu osuwają. Bardzo fajny widoczek. Smaczek taki. Mm, drifcik. Jest też drift, jeżeli chodzi o tryb gry, jest też drift, jest, jest rally, jest taki zwykły circuit. Jeżeli chodzi o taki tryb jak ten obecny, to oczywiście nawiązuje do tych pierwszych Colinów, typowe rajdówki. Ale inne tryby też są w miarę warte uwagi. Są tu też wyzwania typu, że musimy jak najwięcej punktów zdobyć poprzez rozwalanie bloczków, robienie pączków tak zwanych.
Yo, amigo, post that footage on YouTube. It rocks.
Nie, nie można narzekać na długo. Na pewno Dirt to nie jest mimo wszystko gra, na którą jak usiądziesz, to, to, to siedzisz już przy niej sześć godzin przez cały dzień. Nie, to jest gra po prostu jak nie mamy co robić, chcemy się dobrze zabawić, tam pościgać się, dowartościować się, że jesteśmy dobrym kierowcą, kierowcą, zawsze można sobie odpalić. No i widzicie, i teraz jeden wyścig minął i trzeba czekać osiem tysięcy lat, aż załaduje się kolejny wyścig, najprawdopodobniej tak będzie. Pam, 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 pam. Szkoda, że akurat grałem w Norwegii, bo fajnie to wyglądają widoczki w Afryce, tam gdzie jest ciepło, tam gdzie jest, wiadomo, więcej słońca. Brum, jazda, jazda. Yeah. No i oczywiście też są flashbacki. Co to jest flashback? Dla tych, co jeszcze nigdy nie grali w żadną z gier ze stajni Codemasters. To jest takie coś, że pam. A może lepiej, żeby to było bardziej realistycznie. Na przykład pam. O Jezus, co ja zrobiłem? Tutaj wjechałem, prawda, w most, nie? To było bardzo przypadkowe. To teraz sobie cofamy. Pam, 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 pam. Pam. Mm, świetnie. Tutaj pam, flashbacki, yeah. I proszę. Możemy skorygować nasz, nasz błąd, który popełniliśmy wcześniej. Dirt się bardzo mi się nie przydaje. To znaczy nie to, że no nie jest użyteczny, bo wiadomo, że jest, ale rzadko z tego korzystam, po prostu błędów ciężko jest tutaj jakiś taki spory błąd popełnić. I to tak właśnie jest. Czasem też są takie fajne smaczki na drodze, na przykład jak, jak gramy w trybie rally, że, że na drodze jakiś tam wypadek i ten nam narrator, znaczy ten nasz drugi kierowca mówi, że tutaj watch out for accident, coś w tym stylu. I, i, No, no daje takiego smaczku w miarę realizmu, ale gra sama w sobie zbytnio realistyczna nie jest, ona nastawia się na, roz, na rozrywkę, na, na dobrą zabawę. Potem jakieś emocje w jakimś tam stopniu, ale, ale nie po prostu spięcie, że pamiętam, jak się w Colina trójki jak jechałem, jeszcze w dwa tysiące pięć też była ciężka, po prostu trzeba było tutaj, no, każda sekunda tutaj zakręt na maksa, ale i tak Coliny były jakoś mega e, realistyczne. Rich Barnes Rally, jeżeli chodzi o realizm, jest pod tym względem bardzo na wysokim poziomie. Ale ja akurat takie gry kolinowe, rajdowe, dirtowe zawsze traktowałem jako yy, możliwość fa fajnego pobawienia się, a tam nie żadnej spinki, tak. Chcę się spiąć, to odpalam Call of Duty i cisnę, cisnę lamerów. No i tutaj ostatni zakręcik. I może, żeby było efektownie, to ja zrobię tak. Oh yeah. Pan Piecyk. Na trzecim miejscu, taki słaby czas. Ojejku. Kurwa. No chuj. To takim smutnym akcentem kończę ten gameplay z komentarzem. Zapraszam za wkrótce. Do zobaczenia.